Hej, dzisiaj po raz kolejny zajmujemy się pociągami, no raczej kolejką, taką drewnianą, ale jeździmy po tych plastikowych torach, więc zaczynamy. Zaczynamy najpierw od łączenia wagoników. Wagoniki są na magnesy, jakby co. Wypadałoby to tu robić. Taki. Platforma taka. Jeszcze. Jeszcze mam tu dla was taki pojazd. Taki wagonik, taki. Wiecie, o co mi chodzi. Właśnie o tak. Weźmiemy tą ciuchcię. No czekaj, nie. Czekajcie, nie. Oj, tu się to tak trochę tory rozłączyły, zaraz to złączę. I już są złączone. Dobra, zaczynamy jeździć naszą kolejką drewnianą. Wjeżdżamy tutaj, tutaj. Zaraz zjedziemy. Oj, bo tutaj kocik. I tutaj mamy taki tor, taki wyboisty, zobaczcie sami. Chyba że pamiętacie. Tu jest taki mostek. Dobra, dobra, pokażę wam cały tor. O tak jest. Oj. O taki jest cały tor. Widzicie, na łóżku ułożyłem takie fajne tory plastikowe. Dobra, testujemy kolejną ciuchcię, czyli taką pocztową. Taką, o taką. Weźmiemy taki o wagonik. Wjeżdżamy znowu na górkę tą naszą ciuchcią.
Oj. Przejeżdżamy jak zwykle przez ten torek, przez taki mostek. I właśnie już przetestowaliśmy kolejną ciuchcię z tym wagonikiem. I zaraz przechodzimy do kolejnej. Jakby o tutaj co, to tu są ciuchcie, które... A jednak nie, dobra, nieważne. Jednak... Dobra, nieważne, nie zwracajcie na to uwagi, co dopiero co tam powiedziałem. Dobra, przechodzimy do naszej kolejnej ciuchci, czyli takiego... Zobaczcie najpierw, co ona potrafi, ta ciuchcia. Najpierw ją obejrzyjmy. Zaraz przyczepimy taki wagonik, który był razem z nią w zestawie. I pojedziemy. Tak w ogóle przestawmy w zwrotnicę. Jedzie tutaj ciuchcia. Potem się tak cofnie. My przestawimy naszą zwrotnicę i pojedziemy. Oj, jedziemy. I... Dobra, przechodzimy do kolejnej ciuchci, bo tą już przetestowaliśmy. Taka fajna jest. Połóżmy ją tu. O, fajna taka. Przechodzimy do kolejnej ciuchci, którą już bardzo dobrze znacie, bo pojawia się ona w wielu moich wideo, prawie we wszystkich. No w sumie nie we wszystkich, ale taka mini ciuchcia. Jakby co, kupiłam ją na Allegro, nazywała się Tomek i Przyjaciele Minis. No nie nazywa się tak, ona się nazywa Rebeka. No i ma taka, takie ma okularki, bo te ciuchcie minis, minis, to właśnie one mam takie pod, takie stroje czasami mają, żeby było tak weselej. Dobra, przechodzimy do jeżdżenia nią. No raczej ona na tory nie pasuje. Zobaczcie. Nie pasuje, wypada z torów. Zobaczcie. Tutaj ma taką podczepkę. Pojedzie. Kolejną ciuchcię już przetestowaliśmy, więc przejdziemy do czegoś kolejnego. Zostało nam tu tylko wagoniki, ale nie martwcie się, mam jeszcze taki plan. Weźmy tą ciuchcię, co nie? Tą. I zaraz połączę do niej wszystkie wagoniki. Będą wszyściuteńkie wagoniki. Oj. Czekajcie. Czekajcie. Dobra, bierzemy taki. Czekajcie, nie. Ten pasażerski. Kolejny taki pasażerski. Mhm. Taki. Mhm. I taki. Oj, ciuchcia nam zjeżdża. Dobrze. Bierzemy ten wagonik. Zaraz wam pokażę, jaki długi pociąg nam wychodzi. Wyszedł. Zobaczcie, jaki długi pociąg. Taki właśnie długi. Tutaj takie paliwo się wiezie. Tutaj takie